W poprzednim odcinku dowiedziałeś się, jak zacząć korzystać z Raspberry Pi Pico oraz czym jest płytka chlebowa. Dzisiaj pomogę Ci napisać pierwszy program działający na Pico. Zapraszam do oglądania. Podłączam Pico do komputera i uruchamiam program thony. Urządzenie zostało wykryte. Szybko zmienię czcionkę, żebyście lepiej widzieli ekran. Pozdrawiam oglądających na telefonie. Żeby mieć na czym pracować, utworzę nowy plik. Warto go zapisać pod nazwą main.py. Od razu po włączeniu Pico będzie szukać takiego pliku i automatycznie uruchomi go. Co można by napisać jako pierwszy skrypt? Zacznijmy od klasycznego Hello World. Rezultat z Pico pojawia się w konsoli. Teraz przejdziemy krok dalej. Tak jak mówiłem poprzednio, na płytce Pico znajduje się wiele pinów, a także dioda LED. Każdy z nich ma przypisany stały numer, który możesz odczytać z tego diagramu. Na przykład dioda LED ma numer 25. Do kontrolowania pinów będzie potrzebna klasa pin z modułu machine. Dalej utworzę zmienną dla mojej diody, a więc LED równa się pin, a w nawiasie wystarczy podać numer pinu. Tak jak wspomniałem, dla diody jest to 25. Muszę podać informację, czy pin będzie wypuszczał prąd, czy też przyjmował. W tym przypadku Pico będzie zasilać diodę, napiszę więc pin out. Zmienna utworzona, teraz mogę zasilić diodę, zmieniając jej wartość na 1 w ten sposób. Po uruchomieniu programu dioda rzeczywiście się zapaliła i, jak warto zauważyć, pozostała zapalona pomimo zakończenia skryptu. To teraz zrobię tak, żeby dioda tylko mignęła. Zaimportuję w tym celu sleep z modułu time. Po uruchomieniu diody odczekam przykładowo pół sekundy, następnie zmienię jej wartość z powrotem na 0. A działa to tak. Musisz przyznać, że obsługa pinów jest bardzo intuicyjna, a napisany program jest ekstremalnie prosty. Dowiedziałeś się, jak korzystać z pinów w trybie wyjścia. Teraz zobaczmy, jak wygląda tryb wejścia, czyli pobieranie danych przez Pico. W tym celu wykorzystam taki oto mały przycisk z dwiema nóżkami. Umieść go w dowolnym miejscu na płytce. Ale zwróć uwagę, żeby piny były ustawione równolegle, a nie prostopadle. Jeśli umieszczę przycisk w tą stronę, płytka chlebowa połączy oba piny i przycisk nie będzie spełniał swojego zadania. Przycisk jest na miejscu i można go klikać. Połączę teraz zasilanie z Pico do tych dwóch rzędów. Plus na Pico to pierwszy pin po prawej, minus znajduje się m.in. na trzecim pinie. Napięcie między tymi pinami wynosi 5 V. Nie przejmuj się, jeśli nie wiesz, co to oznacza, ale zapamiętaj tą wartość. Niektórym urządzeniom wystarczy mniej, np. 3,3 V. Inne będą potrzebować większe wartości. Zasilanie na miejscu, wystarczy podłączyć plus do jednego pinu, a drugi pin gdzieś do Raspberry.
Spójrzmy jeszcze raz na diagram. Muszę wybrać jeden z pinów oznaczonych zielonym GP. Lewy dolny chyba się nada, ma numer 15. Tworzę więc zmienną z pinem numer 15. Tym razem pin in, dlatego że będzie to pin wejścia. Za pomocą nieskończonej pętli będę cały czas odczytywał jego wartość. Wszystko wygląda w porządku. Kiedy przycisk jest wciśnięty, Pico pokaże 1. Jednak ten układ jest bardzo podatny na zakłócenia. Wystarczy, że lekko dotknę przycisku albo nawet poruszę nad nim dłonią, a Pico może to błędnie odczytać. Aby to naprawić, dodam rezystor między tym pinem przycisku oraz linią minus. Ja użyłem takiego rezystora, ale oporność nie ma dużego znaczenia. Może dodam też sleep, żeby program rzadziej odczytywał dane z przycisku. Czekajcie, co to za błąd? Podepnę Pico ponownie do komputera. Skoro przycisk działa poprawnie, napiszę ostatni już program. Zostawię tą nieskończoną pętlę i będę w niej sprawdzał stan przycisku. Jeśli kliknięto, dioda mrugnie 3 razy. Liczę na to, że programy napisane w Pico są dla Was tak samo proste i przyjemne jak dla mnie. W kolejnym odcinku spróbujemy połączyć trochę ciekawsze urządzenia z naszym mikrokontrolerem. Tymczasem dzięki za oglądanie i do usłyszenia.